Cześć wszystkim, witajcie w drugiej części naszej rowerowej wyprawy do Maroka. W poprzednim odcinku codziennie mierzyliśmy się z upartym wiatrem. Spaliśmy pod gołym niebem, a że to Afryka, to dosłownie pod milionem gwiazd. Czasem trafiały się tanie hotele, a czasem bardzo tanie. Spróbowaliśmy lokalnych smaków. Na pierwszy ogień poszedł klasyczny tadżin. Podróż zaczęliśmy w hiszpańskiej Maladze. Potem promem przez Morze Śródziemne do Mellili, hiszpańskiej enklawy w Afryce. Ruszyliśmy niemal z poziomu morza, a teraz jesteśmy już w górach na wysokości tysiąc siedemset metrów. Przed nami jeszcze kilka dni pedałowania, wspinaczka przez Atlas, spotkania z miejscowymi, kolejne przygody i w końcu egzotyczny Marrakesz. Zapraszam w dalszą podróż. W nocy znów przyszły przymrozki, porządne, poniżej zera. Na śpiwory narzucamy dodatkowe warstwy, płachty biwakowe, które trochę pomagają. Powietrze rześkie jak lodowata mięta, a wiatr hula po kablach masztu telefonii. Gwizda i zawodzi jak wanty na starym żaglowcu. W ciągu dnia nadal wieje, ale już chyba przestaliśmy to zauważać. Człowiek przyzwyczaja się do wszystkiego, nawet do ciągłego przeciągu. Nad nami dziesiątki bocianów, które za chwilę odlecą do Europy Wschodniej, do Polski. To leci do nas wiosna. Docieramy do Archbalon en Serdan, urokliwego miasteczka, w którym czas płynie jakby wolniej. Maleńkie sklepiki, dymiące tadżiny, osiołki, poczta, a wszędzie mężczyźni w długich brązowych szatach. Na poczcie wysyłamy kartki do znajomych. Może dotrą, może nie, ale liczy się gest. Grzegorz wel Baltazar pochłania baraninę, a ja zamawiam marokańską sałatkę. Prosta, ale pyszna. Drobno posiekane pomidory, cebula, oliwa i przyprawy. Smak Maroka na talerzu. Kilkanaście kilometrów dalej, w małej wiosce, zatrzymujemy się na chwilę po długich, wyczerpujących podjazdach. Przechodzimy obok kowala, który właśnie podkuwa osiołka. Pytam o zdjęcie. Kiwa głową. Po chwili zaprasza nas do siebie. Ma na imię Kocha Ku. Zanim zasiądziemy do stołu, rytualnie obmywa nam ręce, polewając wodę z dużego, starego czajnika. Na niskim stoliku pojawia się prosty, ale piękny zestaw. Okrągły, płaski chleb, oliwa, sól, zioła, dwa jajka i słodka herbata. Jemy, pijemy i prawie rozmawiamy. Chwalimy króla. Jego portret wisi na ścianie obok cytatów z Koranu. Taka gościnność zostaje w pamięci na długo. Podzielili się z nami tym, co mieli, choć mieli niewiele. Berberowie, ludzie, których tradycja uczy, że podróżnych trzeba ugościć.
Czas wspinać się dalej, na ponad dwa tysiące metrów. Droga wije się pod górę, a my razem z nią. W końcu przełęcz, dwa tysiące siedemdziesiąt metrów nad poziomem morza. Rozbijamy namiot na małej leśnej polance. Cicho, zimno, pięknie. Jesteśmy dokładnie tam, gdzie chcieliśmy być. Za nami czterdzieści cztery kilometry, które dobrze czujemy. Noc na przełęczy za nami. Poranek wita nas rześkim powietrzem i spektakularnym zjazdem. dwadzieścia dwa kilometry stromych serpentyn wijących się w dół jak wąż. Nie narzekamy, ale po chwili robimy postój przy małym sklepiku. Trzeba dać odetchnąć hamulcom i rawkom, bo przy takiej masie roweru przypominamy już bardziej motorower niż rowerzystów. Właściciel częstuje nas miętową herbatką, a my jak zwykle tłumaczymy skąd i dokąd. Reakcja pełna zdziwienia i uznania. To zawsze cieszy. Droga prowadzi nas przez kolejne miasteczka i wioski, a krajobraz robi się coraz bardziej łagodny i płaski. Mijamy malownicze jezioro, a po przejechaniu stu ośmiu kilometrów docieramy do miasta Kasba Tadla. Gdy znajdujemy hotel Alice, zapada już zupełna ciemność. Za pokój dla dwóch osób płacimy sto dirhamów. Na piętrze prysznic z zimną wodą, ale za to łóżka porządne, szerokie i wysokie. Hotel mieści się przy uliczce pełnej sklepików i barów, które wieczorem tętnią życiem. Baltazar zamawia ogromną golonkę, a ja delektuję się fasolką, pikantną, dobrze przyprawioną, przygotowaną w lokalnym stylu. Tuż za rogiem znajduje się restauracja, przed którą stoi dwóch ochroniarzy. Jak się okazuje, w środku serwują piwo, a atmosfera jest gęsta od dymu i rozmów. Na stolikach stoją rzędy pustych butelek, jakby każdy z gości chwalił się swoją kolekcją i możliwościami. W towarzystwie miejscowych wypijamy po kilka małych, zimnych buteleczek. W muzułmańskim kraju są takie miejsca, gdzie można albo nawodnić zmęczony organizm jak my, albo oddać się beztroskiej imprezie w kolonialnym stylu jak miejscowi. Niestety fotografować w takim miejscu się nie da. sto osiem kilometrów za nami, w tym kilkanaście całkiem przyjemnych bez pedałowania.
Przy wyjeździe z miasta mijamy cztery wysokie słupy. To pomnik poświęcony francuskim żołnierzom, którzy polegli tu broniąc kolonialnych interesów. Historia swoje, a życie swoje. Wszystko wokół zaczyna właśnie kwitnąć, a w powietrzu unosi się słodki zapach wiosny. W mijanych wioskach dzieciaki chętnie pozują z nami do zdjęć, ale w miastach częściej słyszymy znajome bakszysz, bakszysz. Wieczorem jak zwykle zaczynamy rozglądać się za miejscem na nocleg. Zatrzymujemy się przy domu, przed którym siedzi grupka starszych kobiet i dzieci. Pytamy po francusku o możliwość rozbicia namiotu. Bez słowa wskazują miejsce tuż obok. Po chwili pojawia się gospodarz. Myślimy, no to koniec gościny, czas się zwijać. Ale nie, zaprasza nas do środka. Ich dom, ich zasady i jak się okazuje, ich gościnność. Chwilę później pojawia się jeden z synów, który zna angielski. Służył w marokańskiej armii. Wyjaśnia, że nie wypada, żeby goście spali na zewnątrz. Gości się przyjmuje, tak mówi tradycja. W środku czeka nas pokój z pięknymi dywanami, miękkimi poduszkami, telewizorem i oczywiście prądem. Kobiety gdzieś znikają. Zapewne śpią w stajence razem z inwentarzem. Tak tu po prostu bywa. Na stole pojawia się najpierw chleb z oliwą, a zaraz potem wielka misa pachnącego kuskusu z warzywami i kurczakiem, który, nie ukrywajmy, jeszcze niedawno biegał po podwórku. Jeden z braci pokazuje nam zdjęcia ze swojego ślubu i piękną pannę młodą. Kobiet na żywo zobaczyć nie możemy, ale cóż, taka kultura. Kolacja była prawdziwą ucztą, a noc spędzona na dywanach jak z baśni Tysiąca i jednej nocy. Dzień zamknęliśmy wynikiem siedemdziesięciu siedmiu kilometrów, najwyższy punkt na trasie sześćset dziewięćdziesiąt nad poziomem morza. Wypadało wstać bardzo wcześnie, choć nasi gospodarze już od dawna krzątali się po obejściu. W ogrodzie pachnącym kwitnącymi pomarańczami i oliwkami czekało na nas śniadanie. Skromne, ale pyszne. Chleb, zioła, oliwa i oliwki. A żeby wiejskości stało się zadość, wszystko to okraszał koncert dwóch osłów zawodzących na zmianę tuż za płotem. Dziękujemy za gościnę i ruszamy dalej. Żegnamy makowe łąki. Zaczyna się pustkowie. Na zielonej polanie spokojnie pasą się dromadery. Nie dla turystów, nie dla zdjęć, po prostu do pracy. Choć dla nas, nie ukrywamy, były jednak atrakcją. Robi się gorąco, temperatura dobija do trzydziestu siedmiu stopni. W każdej mijanej wiosce robimy przystanek na herbatę, słodką i gorącą, jak każe marokański rytuał.
W końcu docieramy do El Kelaa des Sragna. Przy wjeździe czekają na podróżnych tradycyjne dorożki, a my obchodzimy dzisiaj urodziny Baltazara. Mała buteleczka polskiego krupniku wędruje do szklanek i w drogę. Miasto budzi się wieczorem. Ulice tętnią życiem, stragany z przysmakami, gotowane ślimaki, bób, papierosy na sztuki, fryzjerzy i garncarze. Kolega daje się namówić na golenie. Siada wygodnie w fotelu, a fryzjer z namaszczeniem opala brzytwę nad płomieniem. W tle płynie hipnotyzująca berberyjska muzyka. Jak się okazuje, w salonie można też kupić płyty z M P trzy z lokalnymi dźwiękami. Pełen pakiet usług. Po zabiegu kolega wygląda jak nowy. Fryzjer zadowolony z napiwku oddaje zakład uczniowi i zabiera nas na piwo. Sam piwa nie pije, ale chętnie korzysta z innych darów natury, takich tam miejscowych roślin. Za nami osiemdziesiąt jeden kilometrów, najwyższy punkt dnia sześćset sześćdziesiąt nad poziomem. Do Marrakeszu już niedaleko, więc pozwalamy sobie na dłuższy odpoczynek, zwłaszcza że hotel jak na nasze standardy całkiem przyzwoity. Stukot końskich kopyt na asfalcie i dorożki sunące między samochodami przenoszą nas w czasie i to całkiem daleko. Z oddali dobiega zapach duszonych tadżinów, więc kierujemy się instynktownie w ich stronę, głodni i ciekawi, prowadzeni nosem. Często nie wiemy nawet, przez jaką wioskę akurat jedziemy. Nazwy są po arabsku długie i zawijane jak te z kresów wschodnich ówczesnej Polski. W jednej z kolejnych wiosek trafiamy na festyn. W półkolu rozstawione stragany z rękodziełem, lampiony, misternie kute metalowe ozdoby, kolorowe dywany i czapki z grubej wełny. I nagle poruszenie. Wiatr, który zawsze gdzieś tam w tle był, nagle przybiera na sile. W oddali pojawia się groźna pomarańczowo-czerwona chmura. Pierwsze znikają portrety królów zwijane w pośpiechu. Poznany chwilę wcześniej dziennikarz z Marrakeszu porywa nas pod daszek, rzucając coś o saharyjskim deszczu. Ale to nie deszcz, to piaskowa burza. Widoczność spada niemal do zera, piach wciska się wszędzie, a wiatr huczy jak odkurzacz na najwyższych obrotach.
Sahara Rain trwa blisko godzinę i zostawia po sobie wszystko pokryte cieniutką warstwą pustynnego pyłu. Kilkanaście kilometrów później, gdy słońce już opada nisko, rozglądamy się za miejscem na ostatni nocleg przed metą. Pożegnanie z pustynią. Jedynym w miarę równym i niepokrytym ostrymi kamieniami miejscem okazuje się boisko piłkarskie. Rozbijamy namiot praktycznie w bramce, a rowery przypinamy do słupków jak do stojaków. Na zmęczenie najlepszy łyk miksowanej coli, nasze marokańskie izotoniki. Do Marrakeszu zostało tylko dwadzieścia osiem kilometrów, aż miło zasypiać z taką myślą. siedemdziesiąt kilometrów za nami, najwyższy punkt dnia, osiemset osiem metrów nad poziomem morza. Poranek zaczynam od eksploracji tajemniczych ruin dawnej warowni. Trochę zaspany, trochę zmęczony, usiłuję coś powiedzieć do kamery, jak pan z telewizji.
No wszystko rozwalone, jakieś wykopane dziury, doły. A nam zostało dwadzieścia osiem kilometrów do Marrakeszu. No, to było za duże zbliżenie, teraz może jest lepiej. Super miejsce, świetne. Zrobione z cegły mułowej, łuki. Tutaj musiał być meczet. Jakieś fragmenty ceramiki leżą na ziemi. Piękne, aż żal, że to jest tak rozwalone zostało. To resztę zostało rozkradzione najprawdopodobniej. No. I to tyle.
YouTuberem, gdzie od dwóch lat ludzie wrzucają filmy, raczej nie zostanę. Dla przypomnienia, mamy początek dwa tysiące ósmego, a YouTube wystartował zaledwie dwa lata wcześniej. Żegnamy się ze wsią spokojną, pustkowiem i ciszą, bo przed nami ostatnie kilometry do Marrakeszu. Ruch na drodze gęstnieje z każdym metrem. Wjazdu do miasta nie da się przegapić. Względna sielanka zmienia się w dźwiękowy i wizualny chaos. Motorowery, auta, osły, dorożki, klaksony, ciężarówki – wszystko jedzie, dzwoni, trąbi i przeciska się przez ulicę. Wpadamy na pomysł, żeby wjechać do Medyny z całym naszym rowerowym dobytkiem. Bagaże robią z nas niemal osiołki, więc czemu nie? Pomysł z kategorii średnich, ale wrażenia bezcenne. Ciasny labirynt uliczek dosłownie wciąga, choć jeszcze lepiej smakuje moment, gdy się z niego wydostajemy.
Ceny hoteli zaczynają się od sześciuset dirhamów. Nie dla nas. Kręcimy się więc po mieście, pytamy, szukamy, aż trafiamy do schroniska młodzieżowego. Zielony ogród, czysto, przyjemnie, a nocleg tylko sześćdziesiąt dirhamów od osoby ze śniadaniem. Bierzemy. Odświeżeni ruszamy na legendarny plac Dżema El Fna, tym razem już taksówką. Plac robi wrażenie. Tłumy ludzi, muzyka, bajarze, zaklinacze węży, kuglarze, stragany z egzotycznymi towarami i mnóstwo zapachów, dźwięków i smaków. Kolega z odwagą pochłania kilka baranich mózgów. Ja trzymam się sprawdzonych warzyw i kuskusu. I dobrze, bo za chwilę kolega przechodzi małą rewolucję. A w Medynie znaleźć ustronne miejsce to większe wyzwanie niż odnaleźć bramę opatowską w Przemyślu. Medyna to istny labirynt podzielony na suki. Każdy z nich specjalizuje się w czymś innym. Tu robią lampiony, tam szyją pantofelki, gdzie indziej garbują skóry, gdzie zapach zwala z nóg, a za rogiem ktoś naprawia rower. Wszystko barwne, intensywne, jakby przeniesione z innej epoki. W Marrakeszu zostajemy dwa dni. Wieczory spędzamy w lokalnej knajpce przy szklance piwa w towarzystwie miejscowych, a przy okazji oglądamy dziesiątki zabawnych kilkunastosekundowych filmików z telefonu naszych marokańskich znajomych. Ekran wielkości znaczka pocztowego, ale zaangażowanie jak przy dobrej komedii w kinie, choć treść zdecydowanie głupawa. Ten cały YouTube to chyba się nie przyjmie. To już koniec. Znacznie lżejsi niż na początku, zarówno jeśli chodzi o bagaż, jak i głowy, kręcimy ostatnie kilometry w stronę lotniska. Do odlotu mamy jeszcze sporo czasu, więc z namaszczeniem pakujemy nasze rzeczy. Co się da, przytwierdzamy do rowerów. Sprytny sposób, aby odchudzić bagaż i zaoszczędzić parę euro. Rower na szczęście miał opłatę ryczałtową. Ot taki podróżniczy patent na tanie latanie. Z Marrakeszu lecimy do Girony. Tam wita nas policyjny szpaler z psami. Wiadomo, Maroko słynie z doskonałej jakości przetworów z pewnego pachnącego zielska, więc panowie z czworonogami wolą dmuchać na zimne, a w zasadzie niuchać. Później przesiadka i lot do Poznania. Z lotniska jadę na dworzec rowerem. Taksówkarze patrzą z niedowierzaniem na opalonego na machoń cyklista przecinającego świeżo odśnieżony chodnik. Jeden rzuca z uznaniem: o kurna, wesoły turysta.
I miał rację. Byłem wesoły, zmęczony, zakurzony, ale naładowany wrażeniami po sufit. Do wiosny było jeszcze daleko. Trzeba było poczekać ponad miesiąc, ale już wiedziałem, że jest tuż za rogiem, bo bociany właśnie szykowały się do powrotu do Europy. Przejechaliśmy ponad tysiąc kilometrów, pokonując dziennie od czterdziestu do stu dziesięciu kilometrów, pod wiatr, pod górę, w burzach piaskowych. Spaliśmy wszędzie i tanio. Nocą temperatura spadała poniżej zera, w dzień potrafiła dobić do czterdziestki. Przywiozłem stamtąd coś więcej niż wspomnienia. Trochę niesamowitej muzyki, której niestety nie mogę wam tu zagrać. Ale jeśli chcecie poczuć klimat pustyni, polecam album Tassili malajskiego zespołu Tinariwen. Wystarczy zamknąć oczy, wyobrazić sobie ognisko, bezkresną pustynię, noc pełną gwiazd i dać się ponieść wyobraźni. Dzięki, że dotarliście do końca tej opowieści z marokańskiej drogi. Mam nadzieję, że choć trochę poczuliście klimat Mediny, pustyni, wiatru i rowerowej przygody. Czekam na wasze komentarze, podpowiedzi i informacje o miejscach niezwykłych. Może to właśnie one staną się celem kolejnej wyprawy. Jeśli ta historia przypadła wam do gustu, zostawcie proszę kciuka w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A jeśli uznacie, że autorowi należy się dobra, mocna kawa, pod filmem znajdziecie przycisk super podziękowanie. Z góry dziękuję, pozdrawiam i polecam się na przyszłość. Na rowerach podróżowali Grzegorz wel Baltazar i Grzegorz wel Gregor. Na zakończenie mały poradnik dla tych, którzy marzą o kilkutygodniowej wyprawie rowerowej. Co warto mieć ze sobą? Sprawdziliśmy to na własnej skórze, pedałując przez Maroko i nie tylko. Sakwy przednie to nasza spiżarnia, liofilizaty, makarony, kuskus, trochę słodkości, na przykład chałwa, kisiel. Obowiązkowo kuchenka benzynowa, bo kartuszy gazowych nie wolno przewozić samolotem, a w Maroku ich raczej nie znajdziecie. Do tego garnek i lekkie sztućce, najlepiej tytanowe albo aluminiowe. No i apteczka, bez niej ani rusz. Torba na kierownicy, centrum dowodzenia, mapa, aparat fotograficzny, baterie, telefon, zawsze pod ręką.
Sakwy tylne, garderoba i zaplecze sanitarne, bielizna na zmianę, coś ciepłego na wieczory, ręcznik, kosmetyczka, kurtka od wiatru i deszczu, lekkie buty do chodzenia, materac samopompujący, bo jednak wygoda ma znaczenie. Rollback. Tu jechały rzeczy najważniejsze. Namiot, ciepły śpiwór, komfort poniżej zera przydał się, bo nocą bywało minus trzy stopnie Celsjusza oraz pokrowiec na rower. Potrzebny do transportu w samolocie, ale też przydatny wieczorami. Im mniej widać, tym lepiej. Woda to temat rzeka. Potrzebna do picia, gotowania i mycia. To był nasz największy logistyczny problem. Trzeba było mieć zapas na co najmniej dwa dni. Chusta na twarz chroni przed pyłem, słońcem i wiatrem. Mała rzecz, a ratuje dzień. I wreszcie maczeta. Brzmi groźnie, ale to narzędzie wielofunkcyjne. Może posłużyć do rozbijania kokosa, krojenia owoców albo jako coś po prostu, co daje poczucie bezpieczeństwa, zwłaszcza w górach Atlas, gdzie niestety dochodziło do napadów na turystów. Kilka lat po naszej podróży świat obiegła wstrząsająca wiadomość. Dwie skandynawskie turystki zostały ofiarami brutalnej dekapitacji. Ich śmierć poruszyła opinię publiczną, a sprawców, czterech terrorystów, skazano na karę śmierci. Nam na szczęście wystarczyło pokrojenie owoców w jednej z wiosek. Zrobiliśmy to przy tubylcach z taką nonszalancją, że spojrzeli na nas z pewnym dystansem i może nawet respektem. Po chwili ruszyliśmy w dalszą drogę, pozdrawiając ich z uśmiechem. Ale coś w powietrzu wtedy wisiało. Wyczułem to. Na koniec ważna rada. Każdy gram na rowerze czuć. Pakujcie się z głową i jedźcie z sercem. No i nie zapominajcie o narzędziach, łańcuchu, trytkach, zapasowych szprychach. To już koniec. Dziękuję raz jeszcze. Grzegorz.